Cześć i czołem, drodzy widzowie, i witam Was w nowym 2025 roku. A czy pamiętacie sierpień 2021? To było przecież całkiem niedawno. Wtedy, gdy my obchodziliśmy święto Wojska Polskiego, w telewizji pokazywano, jak 5000 kilometrów stąd pod butami talibów upada Kabul. I pamiętam, że tamtego dnia miałem straszny ból głowy. Parę miesięcy później trwającą 20 lat wojnę Ameryki i jej sojuszników z talibami medialnie przyćmiła inwazja Rosji na Ukrainę. Lecz dziś chcę wrócić na chwilę do tamtych wydarzeń, do Doliny Pandższeru, ostatniego bastionu oporu przed talibami, który ma wyjątkowe miejsce w historii Afganistanu. Serdecznie zapraszam. Pierw nakreślę ogólny obraz sytuacji, zanim przejdę do przedmiotów, które przywiodły mnie do tego tematu i ich bardzo osobistej historii. Afganistan to górzysty kraj zamieszkany przez mozaikę grup etnicznych. Kraj słynący z bycia cmentarzyskiem imperiów ze względu na ekstremalnie trudne warunki prowadzenia wojny i okupacji. Na północnym wschodzie kraju, między łysymi górami, płynie rzeka Pandższer, która wyżłobiła w tych nieprzyjaznych górach zieloną dolinę. Jeśli źle wymawiam tę nazwę, to naprawdę serdecznie was za to przepraszam, ale próbuję jak najlepiej i sobie strasznie na tym łamę język. Nazwa znaczy w dosłownym tłumaczeniu pięć lwów i nawiązuje do historii pięciu braci, duchowych przywódców lokalnej społeczności zamieszkujących ten rejon, którzy byli strażnikami doliny. Dzięki wodzie da się tam żyć i hodować roślinność, a wąskie wejścia do doliny powodują, że łatwo zablokować do niej wjazd. To ważny szlak o długości prawie 100 km wiodący do dwóch przełęczy nad Hindukuszem. Przełęczy Khawak prowadzącej na północne równiny Afganistanu oraz przełęczy Anjuman, która przecina Badachszan. Tą samą drogę przez góry pokonywały armie Aleksandra Wielkiego i Timura. Już w czasach Imperium Rzymskiego do ówczesnej stolicy świata docierały tutejsze szmaragdy, z których po dziś dzień słynie ta dolina. Bogata w zasoby i łatwa do obrony, stała się bastionem. W 1975, gdy Afganistanem rządzili miejscowi komuniści, mieszkańcy doliny powstali do walki. Ich wodzem został Ahmad Shah Massoud. Komuniści z Kabulu nie dali mu rady. Gdy do Afganistanu 4 lata później weszła Armia Czerwona, ona także próbowała zająć dolinę. Koniec interwencji sowieckiej nastąpił w 1989 roku, ale z obszaru doliny wycofali się jeszcze w 1988, zostawiając za sobą złom świadczący po dziś dzień o ich porażce. Broniony przez Masuda teren pozostał niezdobytą twierdzą, a on sam stał się legendą Afganistanu z przydomkiem Lwa Pandższeru.
W 1992 dowodził wojskami mudżahedinów, kiedy zajmowały Kabul. Niestety kraj, w którym jest tyle grup etnicznych i klanów, był niestabilny. Wojna z komunistami przeistoczyła się w wojnę domową z wieloma stronami, sojuszami, zdradami i zwrotami akcji, z których w 1996 roku wyszła zwycięsko nowa siła, talibowie, radykalna organizacja religijno-polityczna, która zajęła Kabul. Masud wycofał się do swej doliny i razem z Północnym Sojuszem bronił północno-wschodniej części kraju aż do 2001 roku. Mimo ówczesnych wysiłków talibów dolina pozostała niezdobytą. 9 września 2001 roku Lew Pandższeru zginął w zamachu samobójczym. Dwóch wysłanników Al-Kaidy podszywających się pod dziennikarzy udawało, że chcą nagrać z nim wywiad dla zachodniej telewizji. W trakcie nagrania zdetonowali bombę ukrytą w kamerze. 2 dni później samoloty wbiły się w wieżowce World Trade Center w Nowym Jorku i zaczęła się międzynarodowa wojna z islamskim terroryzmem. Masud został pochowany w swej dolinie, na wzgórzu obok rodzinnej wsi, żegnany przez tysiące jako bohater narodowy, w mauzoleum. Niedługo potem Sojusz Północny ruszył na południe i ze wsparciem USA zmiótł z planszy rząd talibów. W dolinie zapanował rzadko spotykany w tym kraju pokój. Była to najspokojniejsza prowincja podczas 20 lat okupacji kraju przez wojska ISAF. Amerykanie dostrzegli potencjał doliny i inwestowali w niej olbrzymie pieniądze. Powstały nowe drogi, mosty, przepusty i cała infrastruktura towarzysząca. Zbudowano nawet wieżę radiową, dzięki której dolina zyskała łączność ze światem zewnętrznym. Na rzece zbudowano ciąg elektrowni wodnych, a w górach powyżej farmy wiatrowe. Ze względu na panujące tam warunki stworzono obszar, który pozytywnie wyróżniał się na tle ogólnej nędzy Afganistanu i był niemalże samowystarczalny. Ten piękny, lecz krótki sen skończył się w 2021 roku. W maju ruszyła ofensywa talibów w całym kraju, wsparta zamachami terrorystycznymi. W czerwcu i lipcu talibowie zajmowali dystrykt za dystryktem, odcinając kraj od sąsiednich państw, uniemożliwiając ucieczkę drogą lądową oraz pozyskiwanie wsparcia przez wojska rządowe. Długą listę zdobytych przez talibów miast 15 sierpnia zwieńczyła stolica, Kabul. 7 dni później ich wojska ruszyły ze stolicy na północ, by jeszcze raz zmierzyć się z niezdobytą doliną i jej niezłomnymi mieszkańcami. Do rejonu spływali uchodźcy oraz żołnierze afgańscy, którzy nie zamierzali składać broni ani poddać się bez walki. Dużą grupę stanowili przedstawiciele mniejszości tadżyckiej. Jednostki wojskowe złożone z Tadżyków przybyły do doliny z ciężkim sprzętem i w pełnym porządku. Tadżykistan nieoficjalnie wspiera swych ziomków walczących z talibami w Afganistanie i jest zapleczem dla grup oporu, ale brak lądowej granicy utrudnia to działanie. Na czele ruchu oporu stanął były wiceprezydent Amrullah Saleh i syn lwa Pandższeru, nazywający się tak samo jak tata, Ahmad Masud. Młody lew studiował w Sandhurst, czyli najsławniejszej brytyjskiej akademii wojskowej, i na Wydziale Studiów Wojennych w King's College w Londynie. Znający świat, języki oraz teorię walki, objął dowodzenie Narodowym Frontem Oporu Afganistanu. Mimo świetnego przygotowania i nielicznej, ale dobrze wyszkolonej, wyposażonej, zmotywowanej armii, talibowie wzięli dolinę przewagą liczebną.
Mając wart miliardy dolarów sprzęt ciężki porzucony przez USA, mnóstwo broni oraz zasilając szeregi żołnierzami z upadłej armii rządowej, byli w stanie zorganizować ofensywę, która przetoczyła się przez dolinę, nie bacząc na straty. Już na początku września ogłosili zajęcie całego terenu Pandższeru, choć było to raczej ogłoszenie propagandowe. Na pewno dopiero w kolejnych miesiącach udało im się zająć większą część doliny, dokonując przy okazji licznych zbrodni na cywilach. Na miejscu musieli jednak liczyć się z takim samym traktowaniem, jakie spotkało w poprzednich stuleciach siły brytyjskie, sowieckie i koalicję ISAF. I tu przechodzimy do przedmiotów związanych z tą doliną, które skłoniły mnie do nagrania tego materiału. Jednymi z tych, którzy wycofali się w góry, by dalej walczyć, byli komandosi armii afgańskiej. Kształceni pod rządami koalicji, szkoleni do walki przez amerykańskich komandosów, nie chcieli ani nie mogli ułożyć sobie życia od nowa pod rządami talibów. Byście mieli jakieś wyobrażenie o ich sytuacji, myślę, że można ich trochę porównać do naszego podziemia zbrojnego po 1945 roku. Wielu chciało wyjść z lasu i nie walczyć z bolszewikami, ale bolszewicy i tak nie pozwoliliby im żyć, więc nie mieli innego wyboru niż walka do ostatniego tchu. I to jest naszywka oddziałów specjalnych armii afgańskiej. Dostałem ją od żołnierza armii amerykańskiej, który ich szkolił i razem z nimi walczył przeciw talibom. Do tego dostałem od niego jeszcze inne fascynujące naszywki. Wersję kolorową i gaszoną naszywki dla instruktorów szkolących armię afgańską, naszywkę instruktora sił lotniczych armii afgańskiej oraz super ultra rzadkość zasługującą na osobny film, naszywkę instruktora Polskiej Szkoły Broni Pancernej Armii Afgańskiej. Dostając te naszywki, wysłuchałem też historii tych ludzi, mających już inną wiedzę i mentalność niż talibowie, z którymi walczyli, mających inne pojęcie, wyobrażenie o państwie, służbie i obowiązku. I dlatego uważam, że te naszywki, które otrzymałem w prezencie od człowieka, który dużo musiał w życiu zaryzykować, żeby je dostać i dużo przeżył, są swego rodzaju nobilitacją. I kiedy dawał mi tę naszywkę, opowiedział mi historię o tych ludziach, bardzo fascynującą. Otóż komandosi, jak już wspomniałem, byli już inaczej szkoleni i inaczej wychowywani. To dalej muzułmanie wierzący w islam, ale nie tacy doktrynerscy fanatycy jak talibowie. No i też, jak mówiłem, ludzie, którzy służyli rządowi, który był stworzony przez Amerykanów i resztę koalicji, byli traktowani jako kolaboranci, zdrajcy i okupanci, więc ci ludzie, jeśli nie opuścili w porę kraju, a nie było to łatwe, to byli zmuszeni do pozostania na miejscu i podjęcia walki. Poza tym niemała grupa spośród tych ludzi została nie dlatego, że musiała, tylko dlatego, że chciała kontynuować walkę. Udało im się wysłać swe rodziny za granicę, a sami zostali na miejscu, żeby umrzeć za to, w co wierzą. I właśnie od żołnierza, który przekazał mi tę naszywkę, usłyszałem historię o tym, jak komandosi wykonywali samodzielne działania przeciw talibom. W trakcie jednej z misji władowali się w zasadzkę. Kilku żołnierzy zginęło w dolinie, ostrzelanych z góry przez talibów, i reszta oddziału musiała się wycofać. Zostały zwłoki ich kolegów. Reszta oddziału po krótkiej naradzie Wróciła do tej doliny. Kolejnych kilkunastu komandosów zginęło z rąk talibów. Oczywiście przeciwników też sporo zabili, ale no nie była to mimo wszystko równa walka. Przeciwnik był przygotowany, okopany, powyżej, w górzystym terenie. Straszne miejsce do walki. Mimo to zaryzykowali życiem i wielu tym życiem zapłaciło. I siedzieli tam, z tego co pamiętam, około doby, szarpali się z miejscowymi, tylko po to, żeby odzyskać zwłoki swych poległych kolegów. Dlatego, że wiedzieli, że talibowie w ramach wojny propagandowej następnego dnia po wycofaniu się komandosów pozbierają te zwłoki i w sumie jak jesteście niepełnoletni, to może nie słuchajcie tego, co zaraz powiem, ale w ramach wojny psychologicznej oni by te zwłoki zmasakrowali, poobcinali kończyny, oczy wykłuli, obcięli nosy, genitalia oczywiście, bo to w każdej kulturze patriarchalnej jest bardzo symboliczne, żeby przeciwnika wykastrować. Nagrywali to potem na płyty CD, kasety, inne nośniki i to wszystko wrzucano na bazary w Kabulu i innych miastach. Po to, żeby ta informacja się rozprzestrzeniała, docierała do ludzi, żeby oni poznawali tych zamordowanych żołnierzy i okaleczonych, po to, żeby złamać wolę walki przeciwnika. Oni o tym doskonale wiedzieli, dlatego wrócili tam po to, żeby nie dopuścić do hańby ich poległych towarzyszy. Ponadto w islamie jest taka reguła, że człowieka powinno się dość szybko pochować, a wiedzieli dobrze, że przeciwnik absolutnie nie pochowa ich zgodnie z wiarą, tylko zbezcześci ich zwłoki. I jak opowiedział mi tę historię, podparł ją zdjęciami, nagraniami, informacjami prasowymi, pokazał mi, gdzie w internecie znaleźć informacje na ten temat, to muszę Państwu powiedzieć, że bardzo mi zaimponowali. No, zaimponowali mi do tego stopnia, że nagrywam właśnie ten materiał. I właśnie w tej niezłomnej dolinie skumulował się pod koniec 2021 roku opór większości tego typu komandosów. Ale nie wszystkich, bo niektórzy znaleźli się poza granicami kraju i od chłopaków, którzy walczyli w Legionie Międzynarodowym i ogółem byli na froncie ukraińsko-rosyjskim, dowiedziałem się, że część tych specjalistów, którzy wyjechali z kraju, znalazła się w szeregach formacji ochotniczych na Ukrainie. Zapytacie się dlaczego? To bardzo przykre, ale wyobraźcie sobie, że ci ludzie, młodzi ludzie, bo to przecież byli zwykle dwudziestoparolatkowie, trzydziestolatkowie to już jest maks. Jak urodzili się w Afganistanie, to trwała wojna. Potem byli szkoleni i wychowywani do zupełnie innego świata niż tam nastał. A jako że ciągle walczyli, to jedyne co znali to wojna. Zastanówcie się, pomyślcie o Masudzie. Jego walka zaczęła się w 1975 roku. Zginął w 2001, jak dobrze pamiętam, w wieku 48 lat w zamachu samobójczym. Jego syn ma dzisiaj ile? Chyba 35 lat, jak dobrze pamiętam. I też całe życie walczy. To jest kraj, w którym wojna toczy się dłużej niż ja żyję i to dość sporo. Dlatego nie mając za bardzo możliwości ułożenia sobie życia w nowym świecie, w innym miejscu, mimo znajomości języka i bycia specjalistami, tak naprawdę najlepszymi specjalistami są od wojny. No i dlatego niektórzy z nich znaleźli się na kolejnej, nie swojej wojnie.
A nawet można powiedzieć, że coś dość zabawne, na wojnie swoich dziadków, no bo walczą znów z ruskimi, tak jak ich dziadkowie w Afganistanie. Jak wspomniałem, mam tutaj też inne naszywki, które pokażę, osobno nagram kamerą dokładniej, czyli właśnie doradców i szkoleniowców, ludzi, którzy szykowali do walki armię afgańską oraz policję nie tylko. To akurat jest dla tych, którzy szkolili wojsko afgańskie, z tego co pamiętam. Przyszło w 2021 roku okrutne rozczarowanie, ponieważ tak naprawdę większość sił armijnych i policyjnych w obliczu walki z talibami rozpierzchła się i rozpłynęła w powietrzu. Wcale nie mieli motywacji do walki. Nie udało im się zaszczepić idei <laughs> demokratycznego Afganistanu, ponieważ założenia były, w ogóle wyzwanie było bardzo wielkie. Myślę też, że miejscami założenie było złe i tutaj mamy podobny problem jak w wypadku interwencji w Wietnamie, o której też kiedyś nagrałem film. To jest wojna, w którą jak się wchodzi, to nie można liczyć na to, że wyszkolimy specjalistów i oni sami będą się bronić. To nie jest jak z Hmongami w Wietnamie i Laosie, których zresztą Ameryka też porzuciła, szczerze mówiąc. Równie wielką ciekawostką jest ta naszywka właśnie instruktorów lotnictwa. Co się stało z tym lotnictwem po sierpniu 2021 roku? Część ludzi uciekła za granicę, no i będąc pilotami znalazła pracę w wielu różnych krajach, zarówno jako cywile, jak i jako najemnicy. Ale część pilotów została w Afganistanie i talibowie po przejęciu władzy okazało się, że są w stanie wystawić siły lotnicze. Jednakże ze względu na to, że nie mają dostępu na bieżąco do części, do serwisu, mechaników, etc., mają po prostu pilotów, trochę kadry, trochę obsługi naziemnej, ale to wszystko jest zbyt mało, żeby samodzielnie utrzymać sprawne siły lotnicze. Na razie kanibalizując, jadą na tym, co wujek sam im zostawił. A z tego co pamiętam, wartość sprzętu, który zostawiono w Afganistanie, wyceniono chyba na 8,5 miliarda dolców? Mogę się mylić, jakby co sprostujcie mnie w komentarzach, ale wydaje mi się, że to jest właśnie ta kwota. To jest bardzo rzadka rzecz, ponieważ niewielki był korpus szkolący lotnictwo afgańskie, a i samo lotnictwo afgańskie też było niewielkie. Więc jest to też bardzo wyjątkowa naszywka. A ta ostatnia, ja ją dzisiaj wam pokażę, ale ona zasługuje na osobną historię, ponieważ polski kontyngent wojskowy w Afganistanie dostał zadanie szkolenia afgańskich pancerniaków, którzy mieli do dyspozycji przestarzałe radzieckie czołgi T-55 i T-62 i trochę transporterów M113 oraz innych sprzętów zabytkowych, które przekazały im siły koalicji. Ale to jest na tyle niszowa rzecz, że to nie będzie długi film, bo bardzo niewiele o tym wiadomo, niewiele jest w ogóle w internecie wcale nie ma informacji, ale mam pomysł, do kogo zadzwonić i podpytać, żeby dowiedzieć się trochę więcej, wam opowiedzieć, bo to też jest fascynująca historia. A dziś opowiedziałem wam troszkę o Dolinie, ponieważ chciałem pokazać te naszywki, bo chcę je wystawić na aukcję charytatywną. Aukcja noworoczna z naszywkami dla Fundacji Corignis będzie już niedługo. Mam nadzieję, że za parę dni, za tydzień max. I te naszywki będą tam do kupienia. Ale zanim się z nimi rozstanę, to koniecznie chciałem je nagrać i opowiedzieć wam historię o tych fascynujących wojownikach, którzy walczyli i dalej walczą 5000 kilometrów od naszej ojczyzny.
Dziękuję Państwu za uwagę, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia na wielkiej aukcji naszywek. Cześć!